O taką sytuację na drodze w regionie konińskim dziś nie było trudno. Najgorzej było w nocy i o świcie, rano już znacznie lepiej.
Trzeba uważać jak wszędzie, ale nie ma tragedii. Nie ma tragedii, nie. No wiadomo, w jakichś od, nieodśnieżonych miejscach będzie ten, ale tak to powiem, że drogi są normalnie przejezdne.
To był efekt kilkugodzinnej pracy pługów i piaskarek, ale takich aut jest zbyt mało, by mogły szybko usunąć śnieg i lód ze wszystkich dróg. Zgodnie z przepisami drogowcy mają na to cztery godziny od ustania opadów.
W pierwszej kolejności śliskość zwalczana jest na odcinkach dróg o największym natężeniu ruchu, między innymi na odcinku drogi powiatowej Wola Podłężna, Licheń Stary, Różopole czy yy, na odcinku drogi powiatowej Golina Kazimierz Biskupi.
Podobnie jest na ulicach Konina. Są odcinki priorytetowe i te mniej ważne.
Muszą być najpierw zachowane i utrzymane warunki przejezdności na głównych drogach. Później jest realizowana kolejna część, czyli te drogi o mniejszym znaczeniu i dopiero na końcu są w priorytecie ulice osiedlowe. Całkowicie inaczej wygląda potrzeba utrzymania ulic osiedlowych, gdzie ruch jest dużo, dużo mniejszy i prędkości są mniejsze, aniżeli na przykład trasa Bursztynowa czy ulica Poznańska, gdzie jest to główny kręgosłup naszego miasta.
Jak się okazuje, niesprzyjająca aura może być też elementem politycznej rywalizacji. Tak jest w Słupcy, gdzie były już komisarz Andrzej Grzeszczak zarzucił byłemu burmistrzowi Michałowi Pyrzykowi oraz obecnemu komisarzowi Jackowi Szczapowi zaniedbania w tej kwestii.
Panowie nie ogłosili nawet przetargu na tak zwane zimowe utrzymanie dróg. Dwukrotnie musiałem zlecać z wolnej ręki odśnieżanie ulic, chodników. No to za sobą też niesie jak gdyby wyższe koszty takich usług.
Jacek Szczap odpiera zarzuty stawiane przez poprzednika.
Ta firma, która u nas realizuje to utrzymanie dróg, zawsze tak nam pomagała i tak współpracowaliśmy, że zanim był ogłoszony kolejny przetarg, ona i tak dalej realizowała poprzednią umowę. I tutaj też nie było żadnych dodatkowych kosztów związanych z tym, gdyż koszty utrzymania zimowego w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i te koszty między jednym a drugim przetargiem, jak i w tym roku, które wyszły z przetargu, są identyczne. Także nie ma mowy o żadnych dodatkowych kosztach.
Koszty zimowego utrzymania dróg są ogromne. W Koninie kwota ta sięga ponad dwustu tysięcy złotych dziennie.